Baby, I want you to know.
Cześć wszystkim, z tej strony Mirek i Jagoda. Dzisiaj jesteśmy w Baranowie Sandomierskim i będziemy zwiedzać, oglądać zamek w Baranowie Sandomierskim. Tak to wygląda, taka tablica. Czyli mamy tutaj też dosyć duży park. No i pan mówił, żeby sobie do zbrojowni wejść. Czyli w lewo mamy hotel i spa, a w prawo mamy zamek. Więc jesteśmy pod zamkiem. Tak to wygląda.
Chyba restauracja, nie?
Tak, tutaj jest jakaś restauracja. Możemy usiąść, zobaczyć, jakie ceny. I tutaj jest park.
Tam jakieś takie namiociki, więc pewnie będzie ładnie.
Tutaj mamy taką armatę fajną. Czyli tutaj jest wejście do zbrojowni. Pan mówił, że do zbrojowni możemy wejść. Także idziemy. Najpierw w tą stronę. Tutaj można sobie usiąść, albo pan siedzi i pilnuje.
Nie, to jest tron przecież.
To jest stół do łamania kości, do rozciągania. Tutaj coś.
Tutaj masz na godzinę. Tu masz kata.
Tutaj do nabijania na pal. <laughs> A tutaj do przerzynania coś. To jest kat. Siedzenie.
To masz palce takie metalowe.
Tutaj jakiś krzyż do wieszania. Tutaj do palenia. Klatka pewnie do chowania.
No
To będziesz wchodzić?
No.
Tutaj rycerze z zbrojami. Tutaj mała armata. Kolejni woje. Tutaj kusza z naciągiem na korbkę. Czy korbką się kręciło, kusza się naciągała. Tutaj mamy jakiś piec. Wygląda to jak piec. Kolejne piki. No i tam mamy kolejną komnatę, kolejną stronę. Ginące zawody, wystawa.
Coś puszczę tego namiotu.
No widocznie zmieniają. O, tutaj są jakieś ciekawe rzeczy. Jakaś duża łódź. Dziwny zapach tutaj jest. Dziwny zapach, nie?
No, starość.
No. Wydrążona duża łupina. Ciekawe, do czego to służyło.
Chyba z konara drzewa, nie? Nie ma takiego wielkiego.
No. Inne ginące zawody. Tkactwo. Żarno do mielenia. Tak się mieliło. Się dawało i się kręciło. Drukarstwo.
Koło garncarskie. Tkactwo, drukarstwo, młynarstwo, garncarstwo, kowalstwo, grób i kościotów. Mapa współczesnego układu Wisły z dorzeczami. Tutaj mamy dziedziniec zamku w Baranowie Sandomierskim. Tak to wygląda. Pewnie wieczorem będzie tu jakieś wesele. Można sobie tu przejść. No tutaj do góry też można iść. No przejdziemy i potem pójdziemy do góry. Pamiątki i muzeum. Wchodzimy?
To jest sklepik, tak?
No to chodź, zobaczymy. Dobry.
Dzień dobry.
Jakieś dzwonki, takie. Zapytaj, czy są magnesy. Nie, to pewnie już do zwiedzania. No, tutaj stroje starodawne. Można sobie kupić. Jak ktoś lubi takie rzeczy. A, czapka spada.
Chyba nie ma magnesów.
Tam są.
Gdzie?
O, tutaj to są przeróżne. Tak to wygląda. Albo tam z drugiej strony jeszcze można przejść. Tutaj pewnie wieczorem dzisiaj wesele. Dzisiaj sobota. Pewnie koło 16-17 przyjedzie cała ekipa weselna i tutaj się będą weselić.
Ale fajne miejsce.
No i mamy tutaj kapliczkę. Taki specyficzny zapach, nie?
No.
W starej sali.
Aha, dobra.
Dobrze. Idziemy zobaczyć tutaj na górę na dziedziniec, jak nas nie wygonią zaraz. Fajne schody. Ładnie pomalowane tutaj sufit.
I tutaj tak to wygląda z góry.
Alusiu, masz główkę rozwiązaną.
Powoli. Jezus. Ewa!
Takie kluczganki. Też ładnie malowane. I tutaj można przejść dookoła.
Powoli.
No.
Bo one coś tam rozpadają.
Jakiś taki plan table, plan stołu. A ktoś gdzie siedzi. Widzisz?
No.
Każdy stół ma swoją nazwę i to przy takim stole siedzi.
Fajnie. Ale nazywają się jak najwięksi artyści, nie?
Tu są jakieś fontanny. Mamy zamek z zewnątrz. Kasy robią to.
Tutaj w łańcuch, jeżeli chodzi o kwiatki, ten standard.
No ale wiesz, Łańcut jest cały w remoncie i Łańcut nie jest prywatny.
No zdecydowanie ładnie.
Tam jeszcze jest jakieś jeziorko.
Tak, jest. Tak, jakiś.
I tutaj druga część, z drugiej strony fontanna i restauracja przy zamku. Idziemy zobaczyć fontannę. Tak to wygląda.
Ludzie standardowo wrzucają monety. <laughs>
Czego to jest pomnik? Jaki to?
Jakie fajne drzewo. Dąb taki dziwny.
Tam przekaszał ktoś.
No, może.
Do tego jeziorka.
Tutaj mamy jakiś pomnik w parku. Taki dziwny. Idziemy, tam chyba jest jakieś jeziorko.
Wiem.
No, idziemy zobaczyć. To jakiś budyneczek taki. Ha, może też jakaś kapliczka. <laughs> Schody w środku. Jakaś taka oranżeria. Kominek. Schody do góry. I stoły. I kuchnia. Akademia Golfa. Tak, tutaj jest.
Ta restauracja.
Tak. Coś związanego z golfem. Tutaj musi być pole. I tutaj mamy duży staw. I duży tutaj budynek. Co to jest trudno?
Chyba hotel.
Co, proszę?
Hotel to jest.
Aha, czyli tutaj jest hotel. I tutaj mamy duży staw. Trochę woda brudna. Raczej byśmy w tym nie zanurkowali, bo byśmy po prostu się zgubili po 2 metrach albo i szybciej. Ale jest coś takiego. Można tu się przejść.
Uuu, myszkę rozpytałeś.
Co? Mysz?
No. <laughs> To zadepnąłeś.
I tutaj można sobie nad jeziorkiem się położyć. Pałki rosną. I tutaj mamy jeszcze leżaczki.
Ciekawe, czy tu są jakieś ryby. Pewnie są, nie? I w sumie zamek w Baranowie Sandomierskim odwiedzony. Polataliśmy <laughs> trochę z ukrycia, ale się udało. Także fajne przebitki będą z góry. No i zapraszamy do kolejnych fajnych miejsc, do oglądania nas, bo mamy w planach kolejne miejsca do odwiedzenia, także coś będziemy nagrywać.